Razem z Plazą zniknie cały Harlem!
Kto ci tak powiedział? Krieger? Wszystko wyliczyła!
Dlaczego mnie nie słuchasz?
Krieger niczego tam nie zmienił! Nie wie jak!
Niestety wie! Daj mi działać!
Za wolno!
Dawna Phin chciała chronić ludzi, a nie wymierzać sprawiedliwość!
Teraz to to samo! Cofnij się!
Proszę, Phin! Mówię prawdę!
A to nowość!
Żałuję, że wcześniej cię okłamałem! Chciałbym móc cofnąć czas!
Nie możesz! Nie pozwolę ci się tym tknąć!
Wow! Nie chcę walczyć! Pogadamy! Jak już wyłączę reaktor... A, Phin, patrz! Reaktor wciąż jest w stanie krytycznym! Zaraz już tego nie powstrzymamy!
Nie! Nie mam zamiaru znowu uciekać! Twojej pomocy potrzebowałam najbardziej!
Przecież chcę ci pomóc! Możemy zniszczyć Roxxon dzięki temu, co wiemy!
Nie żartuj! Kogo to obchodzi? Nie chciałam tego!
Poczułaś to? Trzeba wyłączyć reaktor!
Twojej pomocy potrzebowałam najbardziej!
Przecież chcę ci pomóc! Możemy zniszczyć Roxxon dzięki temu, co wiemy!
Nie żartuj! Kogo to obchodzi? Dlaczego Roxxon wybrał Harlem? Bo nic nie znaczymy!
Przecież wiesz, że tak nie jest!
Jest dla ludzi takich jak Krieger!
Poczułaś to? Trzeba wyłączyć reaktor!
Cofnij się! Z tobą będzie tak samo, Spidermanie! Wykorzystają cię i zapomną!
Nie wierzę w to! Możemy tyle zdziałać!
Próbuję!
No tu! Nie wygrasz!
Nie przekonam cię, ale wyłączę ten reaktor!
Jeśli go wyłączysz, niewinni ludzie będą cierpieć!
Otwórz oczy! Już cierpią!
Nie tym razem!
Czołem, zacięta walka, to lubię. Chciałem wam tylko przekazać, żebyście się nie martwili. Nic nam nie będzie, jeśli ten budynek wybuchnie. Albo jeśli wybuchnie cały Harlem. Mamy ubezpieczenie, o jakim inni mogą pomarzyć. No i będziemy dla mediów ofiarami ataku terrorystycznego. Roxxon Plaza to przeszłość. Czas na Roxxon City. Do usłyszenia.
Nie! Muszę go powstrzymać!
Ale nie tak! Wiem, co obiecałaś Rickowi, ale on nie chciałby!
Nie ułatwię ci tego, Miles!
Wiem, że czujesz tę falę!
Zamknij się!
Pomóż mi!
Musiałam cię powstrzymać!
Czołem, zacięta walka, to lubię. Chciałem wam tylko przekazać, żebyście się nie martwili. Nic nam nie będzie, jeśli ten budynek wybuchnie. Albo jeśli wybuchnie cały Harlem. Mamy ubezpieczenie, o jakim inni mogą pomarzyć. No i będziemy dla mediów ofiarami ataku terrorystycznego. Roxxon Plaza to przeszłość. Czas na Roxxon City.
Nie musiałeś walczyć!
Czołem, zacięta walka, to lubię. Chciałem wam tylko przekazać, żebyście się nie martwili. Nic nam nie będzie, jeśli ten budynek wybuchnie. Albo jeśli wybuchnie cały Harlem. Mamy ubezpieczenie, o jakim inni mogą pomarzyć. No i będziemy dla mediów ofiarami ataku terrorystycznego. Roxxon Plaza to przeszłość. Czas na Roxxon City. Do usłyszenia.
Nie! Muszę go powstrzymać!
Ale nie tak!
Wiem, co obiecałaś Rickowi, ale on nie chciałby!
Zamknij się! Musiałam cię powstrzymać.
Czołem, zacięta walka, to mówię. Chciałem wam tylko przekazać, żebyście się nie martwili. Nic nam nie będzie, jeśli ten budynek wybuchnie. Albo jeśli wybuchnie cały Harlem. Mamy ubezpieczenie, o jakim inni mogą pomarzyć. No i będziemy dla mediów ofiarami ataku terrorystycznego. Roxxon Plaza to przeszłość. Czas na Roxxon City. Do usłyszenia.
Nie. Muszę go powstrzymać!
Ale nie tak! Wiem, co obiecałaś Rickowi, ale on nie chciałby! To! Trzeba wyłączyć reaktor! Chcesz poznać prawdę? Proszę! Rick nie pogodziłby się z tym, że zostałaś Tinkerer!
Milcz! Dałam ci tyle szans, żebyś odszedł. Chcesz, żebym cię zabiła? Nie wygrasz! Dlaczego ciągle walczysz?
No bo... jestem Spidermanem! Kulka śmierci! Okej! Muszę tego unikać!
Uciekaj dalej! Nic ci to nie da! Żałosne!
Ruchy, ruchy!
A, zatrzymaj się! No stój! To koniec, Miles!
Tak! Wiem!
Dość tej gadki!
Tak nie słuchasz!
Nic nie zdziałasz!
Ale się nie poddam!
To się nie powinno wydarzyć!
Zatrzymam to!
Przepraszam.
W porządku.
Mało czasu. Jeszcze tylko trochę. Muszę się sprężyć. Wybuchnie. Lada chwila. Już prawie. Dawaj.
Nie! Nie patrz!
Zabierz ich stąd. Długo tego w sobie nie utrzymam. Co ty? Nie mogę.
Już dobrze.
Nie mogę.
Uwolnij to.
Nie, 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 proszę. O, o, Miles! O Boże! Odezwij się!
Czy wszyscy żyją?
Żyjemy. Wszyscy.
Phin.
Taki młody.
Ej, zwiewaj stąd, młody! Zajmiemy się nimi.
Widział pan twarz? Jestem dumna. Spidermanie.
Dzięki.
Kim on jest?
Ten gość? To nasz Spider-Man.
Oni tam wmontowali moją twarz! To deepfake! Nie rozumiecie? Wiecie, kim ja jestem? Wszyscy będziecie moi! moi!
Tak, tak, wiemy.
Au, będziecie moi! Słyszycie mnie?
Zgadza się, ludzie. Simon Krieger poszedł siedzieć. Aaron Davis, znany jako Prowler, wsypał jego i całe Roxxon. Odsiedzi swoje, ale może liczyć na krótszy wyrok. Możemy się czegoś nauczyć dzięki historii z Harlemu. Wspólnie jesteśmy silniejsi. A ten nasz Spider-Man z sąsiedztwa jest całkiem spoko.
Wyszło super, Hailey.
This is where we come from, yeah, we did it. City on my back, I'm committed. This is where we come from, yeah, we made it. Now the whole team celebrating. We like, uh oh, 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 oh.
Jej!
Oh, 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 oh.
Do zobaczenia.
One, two, one, two. Forget the things you probably thought you knew. A new day is approaching, turn the gray skies into blue. I grew up on these same blocks, school of hard knocks, had to get it on the hard top.
Zapisuję się na zmianę oczywiście.
Took the hard shots, but we made it.
Na razie!
Anticipated, highly decorated. The home team is winning, celebrated.
Hej, siema.
The victory is all mine, all mine, and everything is alright, alright.
A spoko, stary, w porządku. Na razie, Denis.
Stary, ten twój kostium, serio. Odlot.
Jestem sobą.
No pewnie.
Pete, ta robota staje się łatwiejsza?
W jakimś stopniu. Ale niestety nie całkiem.
Roxxon zrobił to u nas, bo uważał, że nic nie znaczymy. Ja, Rick, Finn, cały Harlem. Chyba nasza rola to między innymi niepozwalanie na coś takiego.
Dodamy to do pajęczej przysięgi. Jazda?
Jazda.
Swinging through the kingdom in the night. I only see you in the city lights. I'm fresher than fresh. I step up the steps and raw running for the
Mieszkańcy Harlemu wciąż odczuwają efekty niedawnej rewolty ugrupowania znanego jako Underground. Podczas gdy Roxxon zasypywany jest lawiną pozwów, nowo wybrana radna Rio Morales wystąpiła wczoraj w mediach z apelem o dodatkowe środki publiczne na pomoc w walce.
Sprawne narządy, układ krwionośny jest zdrowy, um, aktywność mózgu w normie.
Więcej czasu nie trzeba.
Panie Osborn, rozumiem, że to pana syn, ale choroba mogła...
Ma już stąd wyjść, Gert.
Ale nie powinniśmy lekceważyć niebezpieczeństwa.
Ma wyjść! Natychmiast! Teraz!
Trzymaj się, Finn. Hej, mamo, masz czas?
Pewnie. Co się dzieje?
Właśnie wyszedłem z kościoła. Myślałem o Finn i...
Opowiedz mi.
Uratowała mi życie. I tobie, i wszystkim innym. Ale to ona nas najpierw naraziła na niebezpieczeństwo. Tylko że kiedy zobaczyłem, co się stało z Rickiem, zrozumiałem ją.
Ludzie są skomplikowani. Na przykład wujek Aaron. To dzięki niemu Krieger trafił do więzienia. Pomógł nam też w ewakuacji Harlemu. Ale kiedy na niego patrzę, przypominam sobie, jak cierpiał przez niego twój tata.
Ta.
Nie musisz oceniać tego, jak żyła Finn, ani jak odeszła. Pamiętaj, kim była i za co ją kochałeś.
Zawsze wiesz, co powiedzieć.
<laughs> To moja praca. Dzwoń zawsze, jak będę potrzebna. Entiende?
Tak. Kocham cię!